Procenta czy półtora procenta. Rozmawiałem, rozmawiałem, nieprawda, już nie, te pół procenta to pokazuje, że marnuje czas i pieniądze i serce przede wszystkim Ruch Narodowy, bo rozmawiałem z jednym z liderów Ruchu Narodowego.
Ale te pół procenta decyduje o tym, że nie wejdziecie do parlamentu. Jedna i druga strona. Nieważne, nieważne, ale na, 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 na lokalnym.
Pan da mi mówić, czy pan chce się ze mną zamienić miejscem?
Nie, nie, nie.
Z miesiąc temu rozmawiałem z jednym z liderów Ruchu Narodowego tuż po wyborach. No i on powiedział tak. Potem jak Korwin powiedział, że w parlament zrobi burdel z Parlamentu Europejskiego, to mogli, my mogliśmy w tym burdelu tylko wieszać firanki. I w tym momencie na poziomie haseł radykalnych nie byli w stanie się przebić, nie mieli takiego przywództwa, jak ma w tym momencie Nowa Prawica. I powiedzmy sobie szczerze, te półtora procenta nam zabrane przede wszystkim, to było zmarnowane, mielibyśmy jednego eurodeputowanego więcej, może dwóch, a z całą pewnością e, oni nie mieli najmniejszych szans. I nie mają w tej sytuacji, ponieważ w młodym pokoleniu jest jasne, e, kogo, wy, kogo wybrali młodzi Polacy i jest pewna sympatia dla Ruchu Narodowego, zwłaszcza w tych miejscach, gdzie są duże problemy narodowościowe, tak? Bo powiedzmy sobie szczerze, w Andrychowie przyjaźń między Polakami a Cyganami nie układa się najlepiej. Mogłyby być te relacje serdeczniejsze, mogłoby być, my, e, można powiedzieć, w sposób inny mogliby Cyganie rozumieć polską gościnność, tak? E, I my moglibyśmy w tym momencie się czuć bezpieczniej e, we własnym kraju, w, w niejednej miejscowości. Niemniej jednak e, takich miejsc nie jest wiele. A przede wszystkim problemy nasze to są problemy ekonomiczne. Eksploatacja ekonomiczna, pozbawienie szans na rozwój, wysokie podatki, zablokowanie nadziei na to, że będziemy dobrze zarabiać w własnym kraju, rozwijać firmy, a my tego chcemy. Chcemy Polski dumnej, bogatej, z dobrymi, dobrze płacącymi, dobrze funkcjonującymi firmami, takiej, w której młody chłopak wie, że jak skończy informatykę, to będzie zarabiał tutaj duże pieniądze i będzie mógł produkować rzeczy, które się sprzedadzą w całym kraju i o tym my marzymy.
Ja mam takie pytanie w związku z tym, w związku z ekonomią. Można?
Proszę.
Co pan myśli na temat stref ekonomicznych, parków przemysłowych yy, oraz yy, inkubatorów technologicznych?
A czego?
Yy, stref ekonomicznych, takich jak są na przykład na Podkarpaciu, Stalowa Wola, Tarnobrzeg, Mielec.
Mielec.
Yy, natomiast parki
Mhm.
Słynne przedsiębiorczości.
przemysłowe, inkubatory technologiczne.
Mhm.
Wiadomo, tam lokują swoje kapitały międzynarodowe korporacje, które już praktycznie mają monopol na materiały rzadkie, na technologię.
Już wszystko powiem. Już, już wystarczy, już wiem co mówić.
Dobrze.
Czemu nie mamy polskich napojów, tylko ten tutaj jakiś przyniósł.
Mamy lokalny napój, przepraszam.
Słuchajcie.
Kwestia wyboru. A co się założymy, że ta woda nie jest... Biedny Korwin mało nie umarł, mało, mało nie umarł z głodu, jak próbował polskie produkty przez miesiąc jeść, nie?
Panowie, przepraszam bardzo, mam bardzo porządny lokalny napój.
Słuchajcie. Czy soderka?
Jabłuszko sandomierskie.
Co to jest? To jest, to jest oranżada?
Wino marki wino.
Nie, ale, ale są tutaj winnice akurat również są, są porządne, jak na polskie warunki klimatyczne wina również robione. Zresztą e, tam. E, ja powiem tak. Bardzo mi się podoba hasło Rona Paula. To jest taki lider wolnościowych, libertariańskich republikanów w Stanach, który mówi, tak jak u nas niektórzy mówią, że trzeba rozdzielić państwo i kościół, on mówi, że trzeba rozdzielić państwo i korporacje. W Polsce mamy system ekonomiczny, podatkowy, w ramach którego tak żyje ponad sześć tysięcy firm, dużych i średnich. Pod nich jest pisane prawo, pod nich jest wszystko ustawiane. To są firmy albo państwowe, albo międzynarodowe, bardzo często będące własnością innych państw. I one się mają tak. Nie płacą podatków lokalnych, nie płacą to podatków ogólnych, dostają subwencje, dotacje, fundusze unijne. Pan mecenas Stefanowicz, z którym na ten temat rozmawiałem, jeden z najwybitniejszych polskich prawników, człowiek, który jest we władzach Polskiej Akademii Nauk, chociaż nie jest profesorem, jest prawnikiem, praktykiem, powiedział, że ponad jedenaście procent polskiego P K B jest retransferowane, redystrybuowane, przesyłane, najpierw nam zabierane i przesyłane nie do najbiedniejszych, ale do sześciu tysięcy największych firm w Polsce. Międzynarodowych albo państwowych. I my za to płacimy. Mamy za to prawie dwa miliony małych i średnich przedsiębiorstw, które płacą prawdziwe podatki, pra-, prawdziwe składki, które borykają się z, y, z urzędami. Bo ci ludzie z tych sześciu tysięcy firm to nie są ludzie, do których przyjdzie Urząd Kontroli Skarbowej i ich zniszczy. Z miesiąc temu mogliśmy przeczytać o pani, która prowadziła aptekę w Kartuzach i jej zabrali niesłusznie dwa miliony złotych i walczyła o to kilkanaście lat i popełniła samobójstwo. Prezes Fiata w Polsce nigdy nie popełni samobójstwa. Prezesi tych firm, które są zlokowane w specjalnych strefach ekonomicznych, nie będą popełniać samobójstw, będą mieli problem, dzwonią do swoich ministrów, dzwonią do swoich kolegów ze swoich rządów, czerwony telefon dzwoni, a nasi dają bach, baczność i mówią tak, tak, panie ministrze, będzie dobrze. Tak to działa.
Czyli jak za komuny, nic się nie zmieniło.
Zmieniło się, tak bym nie przesadzał, niemniej jednak można powiedzieć, wielcy bracia są gdzie indziej.
Uwłaszczyli się tylko przez dwadzieścia pięć lat.
Owłaszczyli się i dają nam szansę, że coś nam z tego kapnie, jak będziemy na nich ciężko pracować, nie? Za komuny nie było tylu kanałów w kablówce, tak? Za komuny, no krótko mówiąc, za komuny A ja powiem szczerze, ja wolę, żeby to był mój wybór, czy moje dzieci grają w piłkę na osiedlu, e, albo próbują komuś zbić szybę z nudów, e, czy siedzą przed komputerem, czy siedzą przed e, internetem.
Może lepiej?
Cieszę się, że to jest mój wybór e, i ja w tym momencie decyduję, którą drogą prowadzić wychowanie moich dzieci, a nie, że nie mam wyboru, nie wiem, no... To takie argumentacje, że stanu wojennego nam się dużo dzieci e, urodziło, bo ludzie nie mieli co robić, bo prądu nie było, nic nie było, nie działało. No tak było. Ostatni wyż demograficzny są lata osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt dwa, no bo ludzie z nudów, no nic się nie działo, tak? No ile można pana generała w telewizji oglądać i tyle, nie? O dwudziestej drugiej nie wyjdziesz poza dom i tak dalej, no siedzisz w tym domu, dziesiąty stopień zasilenia, świeczki, co robić, jak żyć, nie?
Czy może inaczej,
Ja mam pytanie. Panie pośle, ja bym chciał zadać pytanie odnośnie koła prawicowego, które miało być tworzone w Sejmie, prawda? Bo tam odnośnie ostatnich wydarzeń, szczególnie mówię tutaj o głosowaniu za wotum zaufania, prawda? Gdzie wszyscy...
Nie będzie żadnego koła.
Nie będzie już, tak? Aha.
Nie będzie, to już decyzja była Rady Głównej Nowej Prawicy wcześniej podjęta. Eee, ja widziałem plusy, proszę?
Będzie w następnym Sejmie. W następnym Sejmie będzie
W następnym Sejmie będzie duży bardzo klub. Ale teraz ja powiem szczerze, najpierw rozmawiam z tymi ludźmi. Jęczą, mówią, że tak, tutaj błądzili i tak dalej.
No bo tam były takie właśnie hasła, że podobno do pana dochodziło, że chcą przejść, tak?
I nagle... I, i nagle... Bo chcieli. Ale to jest trochę na takiej zasadzie... Chcę przejść, ale koniec końców jednocześnie negocjuję z Platformą, żeby się wbić na ich listy. E, myślę, że może jakoś tam przetrwa. I ci ludzie bardzo często było tak, że mówili, wiesz, jakbym teraz przyszedł, to od razu by moich ludzi wszędzie pozwalniali. Wiecie, to jest na jakiej zasadzie to wygląda. Tu pchnął w Agencji Nieruchomości Rolnych kogoś, tu w Agencji Własności Rolnej Skarbu Państwa, tutaj upchnął kogoś w P G N I G u, tu w Orlenie i tak dalej, i tak dalej. Jak cokolwiek ruszę, to całe moje zaplecze mi zniszczą. Jak zniszczą? No zwolnią. Tak? Tak to działa.
I mogą wsadzić. I mogą wsadzić jeszcze dodatkowo.
Proszę? I mogę wsadzić dokładnie, nie? Bo na każdego są kwity, tylko nie ma nienagranych, są tacy, których się w pewnym momencie taśmy puszcza i tyle. Albo i nie. Także z tego powodu nie ma nad czym płakać. Ja jak widziałem tych ludzi, e, zobaczcie sobie posłów pseudoniezależnych, którzy głosowali za wotum nieufności dla rządu w takiej sytuacji, bo dzwonił do nich Graś, bo dzwonił do nich, e, jak się nazywa, e, Grupiński i mówił, i siadali i gadali, miejsca dla ich ludzi w wyborach samorządowych były ustalane, miejsca w spółkach e, i to było załatwiane w tym dniu, nie, czuli się bardzo niepewni, drżali, nie wiedzieli, drżeli, nie wiedzieli, e, co się wydarzy i na bieżąco negocjowali i to ustawiali, a później widzę, poseł niezależny e, z Łodzi, czyta Najwyższy Czas e, i ciach, patrzę, głosuje za wotum nieufności rządu.
Z samej góry mieli.
No, skrajnym przypadkiem jest John Godson, który jest, przestałem mieć wątpliwości, że, że zwraca się do innego Pana Jezusa niż ja, bo mu Pan Jezus powiedział, że ma poprzeć Donalda Tuska i nie zostawił mu żadnego cienia do wątpliwości, także Jak to powiedział Janusz Korwin-Mikke, bo nie wiem, czy znacie tą wypowiedź, John Godson powiedział, że gdy patrzy na Donalda Tuska, to mu się przypomina scena e, ukamieniowania jawnogrzesznicy i ten Jezus, który kreśli e, ręką e, po ziemi, mówi, kto jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamień, i on wtedy nie ma wątpliwości, Jezus ma rację, nigdy nie zagłosowałby za odwołaniem e, Donalda Tuska. Ten Janusz Korwin-Mikke mówi, tak, oczywiście Jezus nie dopuścił do ukrzyżowania jawnogrzesznicy, ale na pewno nie zrobiłby Marii Magdaleny szefową szkoły dla dziewcząt e, po tej jej doświadczeniach, a Donald Tusk jest przecież w końcu szefem rządu polskiego, tak?
To jeszcze, szyb, to jeszcze szybkie pytanie.
Tyle tylko.
Ma pan konto na wykop kropka p l? Dlaczego tak rzadko pan wchodzi? Wie pan, ile ma już pan pewnie powiadomień?
Wie pan co? A powinniście, powinniście po rękach całować, że tyle czasu spędzam zamiast ciężko pracować, odpisując wam na Facebooku. Facebook, Twitter, Wykop i nie mój, i, i w ogóle przestałbym czytać, co w tym Sejmie się dzieje, nie? Nie miałbym na to czasu. Wiecie, trzeba przyjechać czasami do Sandomierza. Ludzie, ja jestem na urlopie, jadę w Bieszczady z moimi dziećmi i moje dzieci, ktoś się nimi zajmuje i Bogu dzięki. Eee, bo nie jęczą, tato, tato, chodź idziemy. Eee, bo my jedziemy w Bieszczady i nawet w drodze w Bieszczady, jak mnie zaprasza kolega, żebym zrobił spotkanie w Sandomierzu, to robię, bo to jest potrzebne, bo jest taki czas, każda godzina jest ważna, ale no błagam, no wybaczcie mi, że na wykopa, na wykop to rzadko jednak, no bo no, tyle.
Czasami niech pan coś odpisze ciekawego.
Ja wiem. Pozdrawiam wszystkich ludzi z wykopu. O.
Ja mam pytanie.
Przepraszam, tam, a, a, za chwilkę.
Mam tylko takie pytanie trochę techniczne, ponieważ e, no już...
Ile śpię?
<laughs> Nie no, przekroczyliśmy już my.
To, co mówi, to wszystko na internecie słyszę.
Zawiesili progi ostrożnościowe, to już chyba jest teraz pięćdziesiąt osiem procent, prawda, zadłużenia mniej więcej.
Nie, przewrócili.
Tak, już?
Przewrócili, bo oni, to jest tak jak samochód e, łamie prędkość, to zdejmują hamulce, później koszą sto pięćdziesiąt miliardów z O F E i nagle wprowadzą progi, jak ten hamulec są daleko są od tego progu prędkości, więc sobie znów przywrócili progi, jak dmuchnęli sto pięćdziesiąt miliardów z O F E, nie?
No dobra, ale tam pięćdziesiąt procent to są kredyty i obligacje, prawda?
No.
Skąd te pieniądze mamy wziąć? Bo kiedyś ktoś przyjdzie, powie, no sprawdzam.
Żeby? My w ogóle tego nie, spora-, nie spłacamy, tylko rolujemy, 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 rolujemy.
No właśnie, ale to kiedyś się skończy chyba, nie? Kiedy te ratingi...
Powiem tak, no, moim zdaniem jednym z celów Nowej Prawicy jest wprowadzenie konstytucyjnego zakazu uchwalenia budżetu z deficytem.
Skończy się.
I w tym momencie stopniowo spłacimy ten dług, In-, innego sposobu niż zaciągnięcie k-, konstytucyjnego hamulca po prostu nie ma.
Mi...
A nawet wtedy jakiś Belka będzie kombinował z jakimś Sienkiewiczem, jak wydrukować pomimo tego kasę na boku.
Nie, co do deficytu, to minister Szczurek myśli teraz, żeby szarą strefę i prostytucję wciągnąć do tego deficytu, żeby go cały czas pomniejszyć.
Oni w ogóle, wiecie jak wygląda Butelka, nie?
To jest kreowanie instytucji.
Jeżeli w tej butelce e, nie można upić więcej niż połowę, tak? To co można robić, nie? Albo dolać, albo zmniejszyć butelkę.
Albo przekroczyć.
Jeżeli deficyt nie może przekroczyć, no załóżmy, że Coca-Cola to jest dług. Jeżeli nie może e, dług przekroczyć pięćdziesiąt pięć procent tej kreski, to co się robi? Albo się spłaca dług, albo się powiększa butelkę. T P K B to jest butelka. Więc oni na przykład dzwonią, wymienili prezesa GUS-u, który został po PiSie, ponieważ za słabo im liczył szarą strefę, bo im wyższa szara strefa policzona, tym wyższe P K B, więc tym większa butelka, więc udział e, długu w butelce, tak, coli w butelce spada, jeżeli powiększyli sobie, napompowali butelkę i pompują P K B, zawyżając szarą strefę nawet, bo im wtedy to jest na rękę, hamulec wtedy słabiej działa, nie? I takie mają nawet kombinacje. Nie działa, no to wymieniamy szefa GUS-u. Przepraszam.
Zadać pytanie chciałem. Kto stoi za tą aferą podsłuchową oprócz kelnerów? To jest moje jedno pytanie. A drugie, jak pan przewiduje...
Fryzjer.
<laughs>
Ten z P Z P N-u, który zaorał P Z P N.
Jak, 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 pan, jak, pan, jak pan przewiduje dalszy przebieg sytuacji i czy będą wychodziły następne taśmy?
Muszą chodzić. Jak są, to będą chodzić. To jest jedna z ważnych zasad.
No, to jest taśmy, bo to jest
Jak coś może zostać pokazane, to będzie pokazane. I w tym momencie to jest wojna na noże w obozie władzy. Nie wiem, czy pamiętacie, upadek S L D zaczął się od notabene województwa świętokrzyskiego, bo rozpoczął się od afery starachowickiej, a później była kwestia posła Pęczaka, który negocjował, jakim rolem ma jeździć, to powiedział, że ma być z takimi prawdziwymi przyciemnianymi szybami, a nie jakieś tam podklejane folią i mają być wypasione firanki, nie? I od tych firanek w Mercedesie posła Pęczaka się zaczęło, a skończyło się na, na tym, że Leszek Miller, e, jego partia ledwie przekroczyła próg, a jego w ogóle na listy nie wpuścili, tak? I to było dwa lata później.
Ale ma się dobrze.